Na rynku nieruchomości znów czujemy ruch, a w powietrzu unosi się zapach zmian. Kupujący coraz częściej wychodzą z trybu czekam, a wchodzą w tryb działam. Obniżki stóp procentowych dodały im odwagi, a stabilne ceny spokoju. Właściciele stali się bardziej otwarci na negocjacje, więc rozmowy o cenie nabrały realnych kształtów. Zmysł wzroku cieszy widok coraz ciekawszych ofert, a słuch wychwytuje słowa możemy się dogadać. Rynek pierwotny też przyciąga uwagę. Tutaj pomogła ustawa o jawności cen, która sprawiła, że wszystko stało się przejrzyste. Kupujący dostali teraz narzędzie, mają teraz lepszy punkt odniesienia, mogą porównać wartości nieruchomości z rynku pierwotnego i wtórnego. To czas, aby wreszcie zacząć działać, a obowiązujące w tej chwili hasło to optymizm, optymizm, optymizm. Grzegorz Krawczuk, Royal Solutions.